I ruszyła kobieca drużyna ze Smardzewic. Wszystkich proszę o zejście z toru.
Gotów? Start!
I ruszyła drużyna z Kudaszewic.
Gotów? Start! Łazisko! Łazisko! Dawać, chłopaki, dawać! Gotów? Start!
To dla mnie ważne i to jest pamiątka dla Was na ten występ.
Dyplom również za zajęcie pierwszego miejsca. Bardzo proszę.
A ja daję. Sukcesu.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dobrze przygotował pan zespół, widać, przychodzili jak...
Panie wójcie, tylko boiska brak. Brak żadnego boiska.
O jak piękne boisko, to jest nasze, na terytorium gminy.
ale Tak, ale wie pan, że w Smardzewicach jest też miejsce. Dziękuję bardzo.
Gratuluję. Kaska się na pewno przyda.
Nie wątpię.
Proszę bardzo. A to boisko jest na terenie gminy, także przejmiemy.
Mam nadzieję.
Proszę powiedzieć, jak się czują zwycięzcy?
Jest to na pewno duża radość i satysfakcja, mimo tego, że już na niejednych zawodach udało nam się wystartować, tak na każdych zawodach, na każdych kolejnych zawodach jest to adrenalina i rywalizacja. Na treningach jest raz lepiej, raz gorzej, wiadomo, ale najbardziej się staramy, żeby na zawodach było to nasze maksimum i pełnia naszych sił.
Cieszymy się, że dzisiaj dopisała pogoda, wszyscy mieli równe warunki, kibice mogli się nacieszyć strażacką sportową rywalizacją, co też było dla nas ogromnym dopingiem. No i mamy nadzieję, że również dopiszą na zawodach powiatowych, które odbędą się wkrótce i do których dzisiaj zakwalifikowaliśmy się.
Tak, i cieszymy się, że zarówno damska, jak kobieca, jak i męska drużyna pożarnicza ze Smardzewic zdobyła pierwsze miejsce i mam nadzieję, że kibiców na zawodach powiatowych, o czym wspomniał Bartek, będzie jeszcze więcej.
Uważaj, woda jest, nie?